Siemaneczko, ziomeczki, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj nauczymy się piosenki Wszystko mogę w tym. <laughs> Nie wiem, sorry, bary robiłam ostatnio, to wiecie, muszę Wam pokazać, że mi bicek urósł. Kurde, o, widzicie to?
Wszystko mogę w tym bicepsie. Tak jest.
Dokładnie, który mnie umacnia, wiecie, jaką musiałam... No. czterdzieści kilo wzięłam, ja się muszę Wam pochwalić, wiecie, nie, jak jest to takie, co z dołu robicie, nie? To ja czterdzieści kilo na łapę, gdzie wcześniej brałam pięć i mnie bolało. Akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to E-moll, C-dur, G-dur i D-dur. Bicie to połóweczka i gramy sobie tak. Yy, zaczynamy od akordu E-moll i gramy go dwa razy, C dwa razy, G dwa razy i D dwa razy. Dobra, i teraz zaśpiewam Wam. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jezus, On mnie umacnia. Jezus, On mnie umacnia. Coś takiego. Mam nadzieję, że Was nie przeraziłam tym wspaniałym wyciem. Dobra, nieważne. Miłego grania, trzymajcie się. Mua.